Janusz Gajos, nazwisko, które w Polsce i poza jej granicami stało się synonimem mistrzostwa aktorskiego, ikona teatru i kina, człowiek, którego obecność na ekranie i scenie wzbudzała zachwyt pokoleń, nagle znalazł się w centrum osobistej, dramatycznej walki o zdrowie. Dziś świat dowiaduje się o najtrudniejszych dniach jego życia, które dotychczas pozostawały w cieniu medialnego blasku. Urodzony dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w Dąbrowie Górniczej, Gajos od najmłodszych lat wyróżniał się pasją do sztuki i niezwykłym talentem aktorskim. Po ukończeniu Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Krakowie rozpoczął karierę, która szybko przerodziła się w legendę. Jego role w takich filmach jak Człowiek z marmuru, Ziemia obiecana czy Królowa Bona uczyniły z niego nie tylko ulubieńca publiczności, ale też symbol polskiego kina dramatycznego i głębokiego wrażliwości aktorskiej. Każde pojawienie się Gajosa na scenie teatru czy przed kamerą było wydarzeniem, a jego nazwisko stało się gwarancją jakości, mistrzostwa i niepowtarzalnej charyzmy. Jednak za tym lśniącym wizerunkiem kryje się teraz dramatyczna rzeczywistość. Według ujawnionych właśnie informacji, Janusz Gajos zmaga się z poważnym problemem zdrowotnym, postępującym zespołem zwyrodnieniowym układu nerwowego, który wpływa zarówno na jego zdolności motoryczne, jak i pamięć. W wywiadzie dla Kultura Polska jego żona, Elżbieta Brożek-Gajos, rzuciła światło na kulisy tej trudnej walki. Janusz nie może już wchodzić na scenę tak jak dawniej, ale w jego oczach wciąż widać inteligencję i godność, powiedziała. Aktualnie Janusz Gajos jest leczony w Klinicznym Instytucie Neurologii w Łodzi, miejscu specjalizującym się w opiece nad pacjentami z przewlekłymi chorobami neurologicznymi. Jego codzienność to intensywna rehabilitacja fizyczna mająca na celu utrzymanie sprawności ruchowej, terapie poznawcze wspierające pamięć i zdolności językowe oraz wsparcie psychologiczne, które pomaga aktorowi stawić czoła drastycznym zmianom w życiu. Dlaczego świat dowiaduje się o tym dopiero teraz? Rodzina utrzymywała prawdę w tajemnicy przez niemal dwa lata. Powody były wielorakie i głęboko ludzkie, przede wszystkim szacunek dla samego Jana. Człowieka, który nie chciał, by publiczność widziała go w słabości. Po drugie, aby uniknąć zamieszania w środowisku artystycznym, jego nieobecność przez dłuższy czas była tłumaczona po prostu odpoczynkiem lub emeryturą. Wreszcie nadzieja na poprawę zdrowia bez konieczności medialnego ujawniania trudnych momentów. Elżbieta Brożek-Gajos tłumaczy: nie możemy dłużej milczeć, gdy wszyscy pytają, dlaczego Janusz zniknął. To nie jest koniec, to nowy rozdział, w którym walczy po swojemu. Reakcja fanów i mediów była natychmiastowa i poruszająca. Setki komentarzy w mediach społecznościowych wyrażają szok, smutek i wsparcie dla wielkiego aktora.
To niewiarygodne, że ktoś taki jak Janusz musi przechodzić przez coś tak trudnego, piszą internauci. Dziennikarze podkreślają, że chociaż Gajos nie jest obecny na scenie, jego legenda i wpływ na kulturę pozostają niezachwiane. W ciągu kilku godzin od ujawnienia informacji temat zdominował nagłówki portali kulturalnych, a artykuły analizujące jego dorobek artystyczny i aktualną sytuację zdrowotną mnożyły się jak grzyby po deszczu. To prawdziwy cios dla polskiej sceny i kina. Przypomnienie, że nawet najwybitniejsi artyści są śmiertelni, a ich życie osobiste i zdrowotne bywa dramatyczne i pełne niewypowiedzianych walk. Janusz Gajos. Człowiek, którego talent inspirował pokolenia, teraz walczy w milczeniu, pokazując prawdziwą odwagę, której nie mierzy się nagrodami ani aplauzem, ale codzienną determinacją i niezłomnością ducha. Każdy, kto kocha polską kulturę i kino, odczuwa teraz mieszaninę szoku, współczucia i podziwu. Świat zrozumiał, że legenda, która przez dekady była niemal nieśmiertelna w oczach publiczności, również musi mierzyć się z kruchością ludzkiego ciała i umysłu. I chociaż Janusz Gajos pozostaje poza sceną, jego przypomina nam, że prawdziwa wielkość aktora nie polega jedynie na roli, ale na sposobie, w jaki stawia czoła życiu, nawet wtedy, gdy życie staje się najbardziej nieprzewidywalne i brutalne. Janusz Gajos, urodzony w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w Dąbrowie Górniczej, od ponad sześciu dekad fascynuje publiczność swoją niezwykłą wszechstronnością aktorską. Już od wczesnych lat młodości wyróżniał się nieprzeciętną wrażliwością i zdolnością do wchodzenia w skomplikowane role psychologiczne, co sprawiło, że media zaczęły nazywać go twarzą polskiego kina. Jego kariera to nie tylko liczba ról czy nagród, ale pełne głębi portrety ludzkiej natury, które pozostają w pamięci widzów na zawsze. Do ról, które przeszły do historii, należą między innymi Czterej pancerni i pies, rola Janeka Kosa, dzięki której zdobył ogólnopolską sławę i serca widzów w każdym zakątku kraju, Body Ciało, rola pełnego napięcia wewnętrznego księdza, za którą zdobył prestiżowe wyróżnienia na festiwalu filmowym w Polsce. Ucieczka z kina Wolność, rola cenzora będąca symbolicznym komentarzem o wolności i artystycznej niezależności, która odbiła się echem w całym środowisku kulturalnym. Ale nawet największe legendy nie są odporne na czas i chorobę. Elżbieta Brożek-Gajos ujawnia, że pierwsze alarmujące sygnały pojawiły się pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Janusz zaczął zapominać kwestie dialogowe. Coś, co nigdy wcześniej się nie zdarzało. Poruszanie się stało się trudniejsze, konieczne było wsparcie laski. Stał się bardziej wycofany, mniej kontaktował się z przyjaciółmi z branży artystycznej. Elżbieta opisuje te zmiany w sposób poruszający. Janusz zawsze był niezmordowanym opowiadaczem historii.
Teraz słucha więcej, jakby przeżywał wszystkie swoje role na nowo, w myślach i wspomnieniach. Obecnie Janusz Gajos przebywa w Klinicznym Instytucie Neurologii w Łodzi, miejscu specjalizującym się w opiece nad pacjentami z przewlekłymi chorobami układu nerwowego. Każdy dzień to dla niego intensywna walka i niezwykłe doświadczenie terapeutyczne. W ramach programu leczenia Janusz uczestniczy w terapii pamięci, wykorzystującej obrazy i dźwięki z dawnych ról, co pozwala mu na ciągłe utrzymanie kontaktu z twórczością, łagodnej fizjoterapii mającej na celu zachowanie podstawowej sprawności ruchowej, terapii artystycznej, podczas której odtwarza sceny z filmów, w których grał, rysując i malując je jako formę emocjonalnego połączenia z przeszłością. Atmosfera w instytucie jest jednocześnie ciepła i napięta. Personel medyczny z najwyższym zaangażowaniem dba o każdy aspekt funkcjonowania aktora, a każdy postęp, nawet najmniejszy, jest uważnie dokumentowany. Według relacji Elżbiety nie potrzebuje już sceny. Żyje w swoich rolach, które uczyniły go sławnym, a ja jestem tu, by przypominać mu, że wciąż jest Januszem Gajosem. Reakcje opinii publicznej i mediów były natychmiastowe i pełne emocji. Informacja o stanie zdrowia Gajosa wywołała lawinę komentarzy w internecie. Od szoku, przez wzruszenie, po gorące dyskusje w kręgach artystycznych. Setki osób dzieliły się wspomnieniami ze spotkań z aktorem, zdjęciami z planów filmowych i anegdotami z teatru. Nie brakowało także bomb informacyjnych. W sieci pojawiły się zdjęcia z prywatnych spacerów Janusza sprzed kilku miesięcy, które wcześniej były ukrywane. Artykuły z dawnych lat, gdzie widać było subtelne oznaki zmęczenia aktora, teraz nabrały nowego znaczenia. Wspomniano też niepublikowane wcześniej wypowiedzi przyjaciół aktora, w których mówili oni o jego nagłych chwilach zamyślenia i potrzebie spokoju. Teraz jawiły się one jako pierwsze symptomy choroby. Każdy detal tej historii, od pierwszych zapomnianych kwestii po delikatne obrazy z terapii artystycznej, buduje napięcie i dramatyzm, tak jakby świat był świadkiem zmagań legendarnego aktora w czasie rzeczywistym. I choć publiczność nie widzi go na scenie, obraz Jana Gajosa, który z odwagą i godnością stawia czoła chorobie, pozostaje nie mniej fascynujący i wciągający niż jego role w filmach i teatrze. Janusz Gajos, urodzony dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Dąbrowie Górniczej, to nie tylko aktor, to symbol polskiej kultury, człowiek, którego życie zawodowe odzwierciedla nieprzerwaną pasję do sztuki, determinację i niezwykłą wytrwałość. Jego nazwisko przez dekady stawało się synonimem perfekcji aktorskiej, a każdy projekt, w którym brał udział, przyciągał uwagę krytyków i publiczności. Droga do sławy nie była łatwa. Gajos wielokrotnie mierzył się z odmowami. Trzy razy odrzucono jego próby dostania się do Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej w Łodzi.
Jednak zamiast się poddać, każdy cios motywował go do dalszej pracy. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku ukończył szkołę z wyróżnieniem, a jego talent i determinacja natychmiast zostały zauważone przez środowisko artystyczne. Od tego momentu jego kariera nabrała niebywałego tempa, a każdy krok aktorski wydawał się prowadzić ku kolejnym wyzwaniom i sukcesom. Janusz Gajos od zawsze cenił teatr jako miejsce, w którym aktor może eksplorować ludzką psychikę w pełnej głębi. Występował na deskach takich instytucji jak Teatr Powszechny i Teatr Narodowy w Warszawie, zdobywając serca widzów i uznanie krytyków. Jego role charakteryzowały się niesamowitą wszechstronnością, potrafił przeistoczyć się z komika w dramatycznego bohatera, z cynika w człowieka pełnego wrażliwości, wciągając publiczność w niezwykle realistyczny świat swoich postaci. Pamiętne przedstawienia, w których Gajos stworzył niezapomniane kreacje, pozostają w archiwach teatralnych i w pamięci widzów jako wzorzec perfekcji. Jego zdolność do wywoływania emocji, do kreowania napięcia i do subtelnego odzwierciedlania psychiki postaci była powodem, dla którego wielu młodych aktorów i studentów sztuki patrzyło na niego jak na mistrza, którego każda lekcja była nauką życia i teatru zarazem. Choć teatr zawsze był dla Gajosa miejscem twórczego laboratorium, to jednak ekran wyniósł go do ogólnopolskiej i międzynarodowej sławy. Jego debiuty filmowe i role w produkcjach takich jak Czterej Pancerni i Pies, Body Ciało czy Ucieczka z kina Wolność przyniosły mu status gwiazdy, a także zyskały uznanie krytyków za głębię psychologiczną i niepowtarzalny sposób odczytywania postaci. Gajos nie ograniczał się do jednego rodzaju roli. Eksperymentował, podejmował trudne tematy i angażował się w projekty wymagające nie tylko talentu aktorskiego, ale i odwagi intelektualnej. Jego kreacje były często komentowane w mediach jako lekcje życia, ponieważ aktor nie bał się poruszać tematów społecznych, politycznych czy egzystencjalnych, rzucając wyzwanie zarówno widzom, jak i samemu sobie. Sukces Gajosa nie ograniczał się do sceny i ekranu. Był także cenionym wykładowcą, pełniąc funkcję profesora w Katedrze Sztuki Teatralnej w Państwowej Wyższej Szkole Filmowej w Łodzi. Jego zajęcia przyciągały studentów spragnionych wiedzy, którzy chcieli uczyć się od człowieka, którego każdy gest, każdy ruch i każda interpretacja były świadectwem mistrzostwa. Ponadto Janusz Gajos został uhonorowany tytułem doktora honoris causa i pełnił rolę wykładowcy sztuki nowoczesnej w Warszawie, gdzie jego wkład w kształtowanie młodych talentów był nieoceniony. Studenci wspominają go jako wymagającego, lecz inspirującego nauczyciela, który potrafił wydobyć z nich maksimum możliwości, pokazując, że prawdziwa sztuka wymaga nieustannej pracy, cierpliwości i odwagi w eksperymentowaniu. Nie sposób pominąć również licznych nagród i odznaczeń, które potwierdzają status Gajosa jako ikony polskiej sztuki.
Najważniejsze z nich to między innymi Krzyż Komandorski Orderu Odrodzenia Polski, Polonia Restituta, jedno z najwyższych odznaczeń w kraju, przyznawane za wybitne osiągnięcia w dziedzinie kultury. Każda statuetka, każdy dyplom i każda nagroda to nie tylko uznanie talentu, ale i dowód, że Janusz Gajos pozostaje niekwestionowanym autorytetem w świecie sztuki teatralnej i filmowej. Choć dzisiaj aktor zmaga się z chorobą, jego dziedzictwo artystyczne wciąż wzbudza fascynację. Publiczność i media reagują z niedowierzaniem i podziwem, odkrywając na nowo jego dorobek i znaczenie dla polskiej kultury. Każde zdjęcie z planu, każda anegdota o pracy nad rolami, każda relacja z teatru staje się teraz niezwykle emocjonalnym świadectwem jego życia zawodowego. Fani komentują z przejęciem, nie ma w Polsce drugiego aktora, który w tak naturalny sposób potrafiłby połączyć emocje, intelekt i humor. Krytycy podkreślają, że jego kariera jest przykładem perfekcyjnej równowagi między sukcesem komercyjnym a artystyczną integralnością. Janusz Gajos, człowiek, którego nazwisko wywołuje respekt i podziw, nadal pozostaje w centrum zainteresowania, mimo że jego obecność sceniczna została ograniczona przez chorobę. Jego działalność artystyczna, edukacyjna i społeczna stała się teraz jeszcze bardziej fascynująca, bo ujawnia nie tylko geniusz aktorski, ale i niezwykłą siłę ducha, która pozwala przetrwać nawet najtrudniejsze chwile życia. Janusz Gajos przyszedł na świat dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Dąbrowie Górniczej, w chwili, gdy cień drugiej wojny światowej już nadciągał nad Europę. Jego narodziny zbiegły się z początkiem jednej z najciemniejszych epok w historii Polski, a dzieciństwo, które miało nastąpić, było naznaczone biedą, niepewnością i dramatycznymi wydarzeniami społeczno-politycznymi. Rodzina Gajosa nie dysponowała dużymi zasobami materialnymi. Codzienność była walką o przetrwanie, a prostota życia stanowiła tło dla pierwszych lekcji samodzielności i wytrwałości. Janusz wspominał później, że często brakowało podstawowych wygód, a każdy dzień wymagał od niego kreatywności i determinacji. Kiedy miał jedenaście lat, rodzina przeniosła się do Będzina. Dla młodego chłopca był to okres pełen samotności i lęku. Nowe otoczenie, nowe szkoły, brak bliskich przyjaciół. To był czas, w którym czułem się osamotniony i pełen niepewności. Wspominał wiele lat później. Ta osamotniona młodość ukształtowała jego zdolność do obserwacji ludzi i świata, cechę, która później stała się fundamentem jego geniuszu aktorskiego. W młodości Gajos miał niewiele okazji, by zetknąć się z teatrem czy kinem. Sztuka była dla niego odległym światem, niemal nieosiągalnym. Zamiast tego chłonął życie poprzez obserwację ludzi, ich emocji i codziennych dramatów. To właśnie te doświadczenia Surowe, nieosłodzone stały się później fundamentem dla jego zdolności do kreowania głębokich, psychologicznie złożonych postaci. Nawet dorastając, Janusz musiał zmierzyć się z kolejnymi odrzuceniami. Trzykrotnie nie został przyjęty do Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej w Łodzi, jednej z najbardziej prestiżowych uczelni artystycznych w Polsce. Każde niepowodzenie mogło złamać młodego człowieka, ale nie złamało jego determinacji. Czwarta próba okazała się sukcesem. Gajos rozpoczął naukę w wymarzonej szkole, a w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku ukończył ją z wyróżnieniem, otwierając sobie drogę do kariery, która uczyniła go legendą. Dzieciństwo w czasach powojennej biedy nauczyło Gajosa jednej z najważniejszych lekcji – wytrwałości. Nie miałem szczęśliwego dzieciństwa, ale miałem prawdziwe dzieciństwo. I to właśnie ono nauczyło mnie, jak żyć autentycznie w każdej roli, mówił w jednym z wywiadów. Te słowa oddają esencję jego podejścia do sztuki. Każda rola była dla niego nie tylko zadaniem aktorskim, lecz także sposobem na przeżycie własnej historii, konfrontację z emocjami i prawdą ludzkiego życia. Trudne doświadczenia młodości stały się też źródłem empatii. Gajos potrafił wczuwać się w postaci dotknięte dramatem, cierpieniem czy samotnością, ponieważ sam znał smak tych uczuć. Każda rola, czy to dramatyczna, komediowa, czy pełna napięcia, była w jego interpretacji czymś więcej niż tekstem, była osobistym doświadczeniem i sposobem na zrozumienie ludzkiej kondycji. Nie można przecenić znaczenia wczesnych lat Gajosa dla jego późniejszego dorobku artystycznego. Jego wrażliwość, zdolność do obserwacji i empatia wobec ludzkich słabości stały się cechami wyróżniającymi go wśród aktorów. Surowa rzeczywistość dzieciństwa nauczyła go również dyscypliny i wytrwałości, jakości, które pozwoliły mu przetrwać kolejne odrzucenia, trudne próby i wymagające role. Kiedy później wspinał się na szczyty teatru, kina i telewizji, każdy jego gest, każdy szept, każde spojrzenie niosło w sobie echa tamtych trudnych lat. Widzowie mogli tego nie dostrzegać na pierwszy rzut oka, ale w jego grze kryła się autentyczność, która hipnotyzowała i wciągała w opowieść, autentyczność, której źródłem było właśnie dzieciństwo pełne wyzwań i samotnych lekcji życia. Janusz Gajos od najmłodszych lat nauczył się patrzeć uważnie na ludzi. Zanim zetknął się z teatrem i filmem, obserwował codzienne dramaty sąsiadów, trudności dorastających rówieśników i ciężar życia powojennego miasta. Te obserwacje stały się cennym zasobem dla jego późniejszej pracy. Każda postać, którą kreował, była nośnikiem tego doświadczenia, głęboka, pełna detali i prawdziwych emocji. Jego życie w dzieciństwie pokazało też, że talent i pasja mogą przetrwać wbrew trudnościom. Choć brakowało środków, wsparcia i dostępu do sztuki, Gajos znalazł w sobie wewnętrzną siłę, by rozwijać zdolności, kształtować wyobraźnię i przygotowywać grunt pod karierę, która miała przynieść mu status jednej z największych ikon polskiego aktorstwa.
Dziś, gdy świat dowiaduje się o jego walce z chorobą, powrót do wspomnień z dzieciństwa staje się jeszcze bardziej znaczący. Widzowie mogą dostrzec w jego kreacjach odbicie tamtej samotności, surowości i determinacji. Każde spojrzenie, każda mimika to echo czasów, gdy Janusz Gajos musiał radzić sobie sam, w świecie pełnym niedostatku i niepewności. Jego dzieciństwo nie było idylliczne, było pełne wyzwań, cierpienia i niepewności. Ale to właśnie te trudne lata ukształtowały w nim charakter, który później pozwolił mu stać się jednym z największych aktorów w historii Polski, człowiekiem, którego talent, wrażliwość i siła ducha inspirowały pokolenia. Janusz Gajos nie jest już tylko nazwiskiem w nagłówkach gazet czy na afiszach teatralnych. Jest symbolem polskiej kultury, ikona, która przez dziesięciolecia wyznaczała standardy aktorskiej perfekcji. Dziś, gdy świat dowiaduje się o jego walce z poważną chorobą, zyskujemy szansę spojrzenia na niego nie tylko przez pryzmat wielkich ról, ale także jako człowieka pełnego odwagi, godności i niezłomnego ducha. Nie sposób przecenić znaczenia, jakie Janusz Gajos ma dla polskiej sztuki. Jego talent, który zachwycał na scenach Teatru Narodowego, w Teatrze Powszechnym czy na planach filmowych, nigdy nie był ograniczony jedynie do techniki aktorskiej. Każda rola, od Janeka Kosa w Czterech Pancernych i Psie, po rolę w Body Ciało czy Ucieczce z kina Wolność, była małym uniwersum emocji, psychologii i prawdy o człowieku. Widzowie, którzy śledzili jego karierę, wiedzieli, że patrzą na mistrza, który oddaje całe swoje serce każdemu projektowi, każdej scenie, każdej kwestii dialogowej. Ale dziś, gdy Janusz zmaga się z ograniczeniami fizycznymi i poznawczymi, jego prawdziwa wielkość ukazuje się w jeszcze głębszej formie. To nie tylko talent aktorski, ale odwaga, którą okazuje każdego dnia w walce z chorobą. Każdy krok w klinice neurologicznej w Łodzi, każda chwila poświęcona terapii pamięci, fizjoterapii czy terapii artystycznej jest świadectwem człowieka, który nigdy nie rezygnuje. Człowieka, który uczy nas, czym jest godność w obliczu trudności. Elżbieta Brożek-Gajos, jego żona i najbliższa towarzyszka w tej trudnej podróży, mówi o nim z niezwykłym szacunkiem i czułością. Nie potrzebuje już sceny. Żyje w swoich rolach, które uczyniły go sławnym, a ja jestem tu, by przypominać mu, że wciąż jest Januszem Gajosem. Te słowa stają się symbolem nie tylko ich miłości i oddania, ale również przypomnieniem dla nas wszystkich, że prawdziwa siła tkwi w wytrwałości, w pielęgnowaniu pasji i w zachowaniu godności nawet w najtrudniejszych momentach życia. Reakcje opinii publicznej były natychmiastowe i poruszające. Fani dzielili się w mediach społecznościowych wspomnieniami z planów filmowych, zdjęciami, fragmentami wywiadów. Wszystko to, by wyrazić wsparcie i wdzięczność. Komentarze w sieci pełne były emocji, od wzruszenia, przez podziw, po poczucie dumy, że Janusz Gajos jest częścią historii polskiej kultury. Nie zabrakło również słów uznania od kolegów, aktorów i reżyserów, którzy podkreślali, że jego obecność, choć dziś ograniczona przez chorobę, pozostaje dla środowiska artystycznego bezcenna. Wielu dziennikarzy i krytyków, którzy relacjonowali jego karierę, podkreśla, że to właśnie osobowość, wrażliwość i empatia Gajosa wyróżniają go spośród innych artystów. Każda rola, każdy gest, każda scena to odbicie jego doświadczeń życiowych, dzieciństwa pełnego wyzwań, lat młodzieńczych w cieniu powojennej biedy i lat pracy, które ukształtowały mistrza. Wielkość Janusza Gajosa nie kończy się jednak na scenie czy ekranie. To również dorobek edukacyjny, rola mentora dla młodszych pokoleń aktorów, profesor, który uczył studentów, że sztuka to nie tylko umiejętność odgrywania ról, ale także życie pełne obserwacji, empatii i szacunku dla ludzkiej kondycji. Jego lekcje pozostaną inspiracją dla pokoleń, a wpływ na kulturę będzie odczuwalny jeszcze długo po tym, jak opuści sceny i ekrany. W obliczu choroby Janusz Gajos uczy nas czegoś niezwykle ważnego, że prawdziwa legenda nie potrzebuje blasku reflektorów ani aplauzu, aby być wielka. Wielkość człowieka mierzy się jego odwagą, siłą ducha i zdolnością do godnego stawienia czoła przeciwnościom. Każdy dzień jego walki, każda chwila spędzona w terapii, każdy uśmiech czy spojrzenie to lekcja dla nas wszystkich, jak żyć z pasją, szacunkiem dla samego siebie i innymi. Dlatego teraz, gdy poznaliśmy te dramatyczne i poruszające fakty, zachęcamy wszystkich do wyrażenia wsparcia. Pokażmy, że Janusz Gajos, mimo że zmaga się z chorobą, nie jest sam. Udostępniajmy jego historię, lajkujmy posty, dzielmy się wspomnieniami i słowami uznania. Niech cały świat zobaczy, że legenda polskiego kina i teatru wciąż żyje w sercach milionów ludzi. Nie tylko dzięki swoim rolom, ale także dzięki sile ducha, której każdy z nas może się uczyć. Janusz Gajos, aktor, nauczyciel, mentor, człowiek. Człowiek, który przez całe życie pokazywał, że prawdziwa wielkość nie mija, nawet gdy ciało słabnie, a czas stawia trudne próby. Niech jego historia pozostanie inspiracją dla młodych aktorów, dla widzów, dla każdego, kto wierzy w siłę pasji i wytrwałości. Pamiętajmy, legenda nie kończy się, gdy opuszcza scenę. Legenda żyje w każdym z nas, w każdym udostępnionym poście, w każdym wspomnieniu i w każdym słowie wsparcia. Like, share i pokażmy światu, że Janusz Gajos jest dla nas wszystkich ikoną, która nigdy nie zgaśnie. Janusz Gajos, nazwisko, które w Polsce i poza jej granicami stało się synonimem mistrzostwa aktorskiego, ikona teatru i kina, człowiek, którego obecność na ekranie i scenie wzbudzała zachwyt pokoleń, nagle znalazł się w centrum osobistej, dramatycznej walki o zdrowie. Dziś świat dowiaduje się o najtrudniejszych dniach jego życia, które dotychczas pozostawały w cieniu medialnego blasku. Urodzony dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w Dąbrowie Górniczej, Gajos od najmłodszych lat wyróżniał się pasją do sztuki i niezwykłym talentem aktorskim. Po ukończeniu Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Krakowie rozpoczął karierę, która szybko przerodziła się w legendę.
Jego role w takich filmach jak Człowiek z marmuru, Ziemia obiecana czy Królowa Bona uczyniły z niego nie tylko ulubieńca publiczności, ale też symbol polskiego kina dramatycznego i głębokiego wrażliwości aktorskiej. Każde pojawienie się Gajosa na scenie teatru czy przed kamerą było wydarzeniem, a jego nazwisko stało się gwarancją jakości, mistrzostwa i niepowtarzalnej charyzmy. Jednak za tym lśniącym wizerunkiem kryje się teraz dramatyczna rzeczywistość. Według ujawnionych właśnie informacji, Janusz Gajos zmaga się z poważnym problemem zdrowotnym, postępującym zespołem zwyrodnieniowym układu nerwowego, który wpływa zarówno na jego zdolności motoryczne, jak i pamięć. W wywiadzie dla Kultura Polska jego żona, Elżbieta Brożek-Gajos, rzuciła światło na kulisy tej trudnej walki. Janusz nie może już wchodzić na scenę tak jak dawniej, ale w jego oczach wciąż widać inteligencję i godność, powiedziała. Aktualnie Janusz Gajos jest leczony w Klinicznym Instytucie